Co mają wspólnego chwyty tenisowe i długopisy? Żeby się dowiedzieć, zostań ze mną. Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Ci podstawowe tenisowe chwyty. Chwyty te podzielę na dwie kategorie. Najpierw pokażę Ci intuicyjne sposoby, jak takie chwyty odnaleźć, a w drugiej części filmiku pokażę Ci to bardziej od strony analitycznej. Ja nazywam się Damian Fejkiel i będę Twoim internetowym instruktorem. Zapraszam! Podstawowym chwytem w tenisie jest chwyt kontynentalny. Chwytem tym zagramy bardzo wiele uderzeń. Najprostszą metodą, żeby odnaleźć ten chwyt, jest wyobrażenie sobie, że nasza rakieta to młotek. I tym oto młotkiem chcemy wbić gwóźdź w ziemię, bądź też inny przedmiot. Dlatego łapiemy rakietę jak młotek i wbijamy gwóźdź. Tym sposobem mamy chwyt kontynentalny. Następnie przejdziemy sobie do chwytu wschodniego forehandowego. Aby taki chwyt znaleźć, wyobraźmy sobie na chwilę, że jest to podłoga albo kort. Kładziemy naszą rakietę na podłodze, przykładamy prosto rękę z góry, podnosimy, zaciskamy i w ten sposób mamy wschodni chwyt forehandowy. Najprościej to sobie wyobrazić tak, jakbyśmy po prostu podnosili rakietę z ziemi. Następny w kolejności jest chwyt wschodni backhandowy. Używamy go do zagrywania jednoręcznego backhandu. Aby go odnaleźć, wyobraźmy sobie, że mamy na sobie miecz. I teraz chcemy ten miecz wyciągnąć. Sięgamy po niego i wyciągamy. W ten sposób odnaleźliśmy wschodni chwyt backhandowy. Z kolei, jeżeli planujesz grać backhandem dwuręcznym, proponuję następującą kombinację. Najpierw lewą ręką podnosimy rakietę z ziemi. Następnie prawą ręką dokładamy tak zwany młotek, tak jak to pokazywałem wcześniej. W ten sposób mamy uchwyt do backhandu dwuręcznego, czyli na prawej ręce mamy uchwyt kontynentalny, a na lewej wschodni forehandowy. Te podstawowe chwyty, których Cię właśnie nauczyłem, na początku w zupełności wystarczą Ci do gry. Zanim przejdziemy dalej, krótkie podsumowanie. Młotek, chwyt do serwisu, do woleja, do półwoleja, do smecza i do slajsa. Szabelka, jednoręczny backhand. Podniesiona rakieta z ziemi, uchwyt forehandowy wschodni. Lewą ręką podnosimy z ziemi, prawą dokładamy młotek, chwyt do backhandu dwuręcznego.
Teraz chciałbym wytłumaczyć Ci to nieco bardziej analitycznie. Gdy spojrzymy na spód rakiety, widzimy, że ma ona kształt ośmiościanu. Tutaj mamy pierwszy bok, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej. Teraz ponumerujemy sobie te ośmiościany. I tak oto mamy na samej górze numer 1, numer 2, numer 3, numer 4, 5, 6, 7 i 8. Czyli idziemy zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara. Jeżeli jesteś leworęczny, ten kierunek będzie odwrotny. Mianowicie, patrzymy tutaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tak dalej. Aby przejść dalej, zdefiniujemy sobie na naszej ręce dwa punkty odniesienia. Pierwszym z nich będzie kostka palca wskazującego, a drugim kostka na końcu dłoni. Aby odnaleźć chwyt kontynentalny, nasze punkty odniesienia muszą wylądować na półce numer 2. No i tak to robię. Przykładam. Cyk i pyk. I zaciskam rakietę. W ten sposób mamy chwyt kontynentalny. Aby odnaleźć wschodni chwyt forehandowy, nasze punkty muszą znaleźć się na półce numer 3, jeżeli jesteś praworęczny, lub na półce numer 3, jeżeli jesteś leworęczny. Następnie mamy chwyt wschodni backhandowy. Nasze punkty odniesienia muszą znaleźć się na półce numer 1. Aby odnaleźć chwyt do backhandu dwuręcznego, punkty referencyjne naszej prawej dłoni muszą znaleźć się na półce numer 2, a te same punkty z lewej ręki na półce numer 7. W ten sposób otrzymaliśmy uchwyt dla dwuręcznego backhandu. Dla graczy bardziej zaawansowanych polecałbym spróbowanie gry uchwytem forehandowym półzachodnim. Aby uzyskać ten chwyt, nasze punkty powinny wylądować na półce numer 4. W ten sposób otrzymaliśmy chwyt półzachodni. Wiem, że te metody na początku mogą się wydawać dosyć skomplikowane, dlatego mamy jeszcze jednego asa w rękawie, czyli długopis. Jak z niego skorzystać? Już Ci opowiadam. Cała metoda polega na tym, że wkładamy długopis pomiędzy palec środkowy a wskazujący. Jeżeli jesteś praworęczny, to chwyt kontynentalny znajdziesz, jeżeli długopis będzie pod kątem 45 stopni wskazywał w lewy górny róg.
Chwyt forehandowy wschodni, jeżeli długopis będzie prostopadle do ziemi. Półzachodni chwyt forehandowy, długopis skierowany pod kątem 45 stopni w prawy górny róg. Chwyt wschodni backhandowy, długopis równolegle do ziemi od góry. Mam nadzieję, że teraz potrafisz już określić sobie chwyty tenisowe. Ostatnia wskazówka z mojej strony. Często początkujący gracze mają tendencję do trzymania rakiety w ten sposób. Owszem, jest to jedna z metod nauki, ale na dłuższą metę nie ma to sensu. Pamiętajcie, że jak gracie, to ręka powinna być jak najbliżej końcówki rakiety, aby wydłużyć dźwignię i zwiększyć tym samym siłę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i komentowania. To Wy możecie wymyślić następne tematy kolejnych odcinków. A na dzisiaj to wszystko i pamiętajcie, ave arka!